Siemaneczko, ziomeczki, jestem Frostymis. To jest kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak ustawić taką animowaną tapetę w dwa proste sposoby i do tego jeszcze jak zrobić taki kursor i wróciłem do Fortnite'a. Ogółem widzowie, jeżeli byście chcieli ją na tą grę na kanale, zostawcie pod tym filmikiem sześć łapek w górę. Jeszcze też na wstępie stawcie suba, bo została nam niewielka droga do dwustu subskrypcji, zostało nam jedenaście subskrypcji. W momencie jak ja to nagrałem, nagrałem to trzeciego stycznia, jak możecie sobie zobaczyć na pulpicie tu. No ja już wam nie przedłużam, no i zapraszam państwa do oglądania. No, potrzebne nam będą tak naprawdę dwa programy. Jeden darmowy, jeden płatny. Płatny będzie do tego, jeżeli byście chcieli mieć takie dowalone własne tapety, jeżeli, które znajdziecie sobie na Steamie. Program się nazywa Wallpaper Engine. Ja z tego programu korzystam i to jest mój ulubiony program, jeżeli chodzi o tapety, ale mam też inny program, który się nazywa Live Wallpaper. On jest za darmo. I uruchamiacie sobie taki program, no i obczajcie to. Wczytuję wam się chwilę. A, nie na, nie na tym monitorze się wczytało. Okej. Teraz powinno się wczytać. Kurde, dlaczego to się... Many, co się, co się tu porobiło? Dostosuj tapetę. Zamknij tapetę. Powinno się to zmienić. To się zmieniało na początku. Mogę nawet dać screen, ale chyba wiem, dlaczego to się nie chce zmienić. Mogę zaraz to zmienić. Na szybkiego też. Odpalam mój program Wallpaper Engine. O, i teraz się zmieniło. Uuu, fajnie, many. To być fajne. A to jest, słuchajcie, też moim zdaniem najfajniejsza tapeta, obczajcie to. To jest tapeta, gdzie dużo osób na TikToku tą tapetę ma, z tego co wiem. Ja oczywiście nie będę z tego korzystał. Jak teraz taką tapetę usunąć? Zamknij tapetę, po prostu. Teraz ja sobie odpalę w Wallpaper Engine, czyli tym płatnym programie za piętnaście złotych, który się bardzo opłaca, obczajcie to. Macie tyle tapet. I tu macie, no. Więc tak, ustawię sobie tą moją ulubioną tapetę z Pikachu. Pikachu, Kapichu, jej. W ogóle widzowie, mamy już drugi, pierwszy stopień ulepszeń na naszym Discordzie. A teraz ta bardziej interesująca rzecz, jak zrobić taki kursor. A więc odpalamy przeglądarkę. Wchodzimy na stronę, która będzie w opisie. Kursor paka pobieracie.
Ja już go czwarty raz pobieram, to czwarty raz nagrałem, bo raz nie włączyłem dźwięku, raz czegoś tam. Pobieracie, wy-, wyjmujecie, klikacie na install. Lewy, prawy, zainstaluj. Zgadzacie się, teraz będziecie mieli czarny ekran. Po prostu macie tutaj wasze, wasze kursory. Ja sobie ustawiam mój zostaw, bo mój to jest R G B. Taki sam, tylko że tam no. Ale obie-, obiecuję wam widzowie, że jakby coś nie działało, możecie teraz sobie do jakiegoś folderu wwalić czy coś. Jakby coś wam nie działało, to po prostu napiszcie do mnie, ja wam bardzo pomogę z tym. W kolejnych odcinkach dowiecie się, jak zrobić taki pasek fajnych zadań, jeszcze bardziej go chcę dopracować i jak zrobić wiele innych rzeczy. I tak jak mówiłem, aby był Fortnite na kanale, musi być pod tym filmem cztery łapki w górę albo pięć. Zastanowię się, jeżeli będzie pięć, to automatycznie zaczynam nagrywać, a jeżeli cztery, no to się będę zastanawiał. W dwadzieścia cztery godziny po, po, po publikacji filmu. Czyli jeżeli film opublikuję w środę o godzinie trzynastej, bo teraz jak są ferie, będę publikował o godzinie trzynastej. Jeżeli film opublikuję o godzinie trzynastej, to do czwartku do godziny trzynastej yy, będę sprawdzał, jeżeli będzie pięć łapek w górę do tego momentu, ja sobie sprawdzę, nie wiem, w środę, na przykład, nie wiem, o dwudziestej czy coś. Jeżeli będzie po prostu w czwartek rano siadam, nagrywam odcinek z Fortnite'a. No więc widzowie, opłaca się chyba, nie wiem. Yy, no więc zobaczycie, jak bambiczę. <laughs> Yy, to tak, no to w sumie yy, mam piękny cytat, wam jeszcze dam na ekran, który samemu wymyśliłem, oczywiście dwieście I Q chłopak jestem. No i do kolejnych filmów, no i w sumie zostawcie jeszcze suba, suba. Najważniejsze, bo już niewielka droga, tak jak mówiłem, tylko nie pamiętam, czy to w tym filmie, czy we wcześniejszym, ale mówiłem, yy, który nagrywałem, bo nagrywałem już to szósty raz, yy, że już niewielka droga do dwustu subskrypcji, bo brakuje nam jedenastu subskrypcji, a jak będzie Fortnite, to pewnie nam te suby troszkę skoczą do góry, te sprawy. No i ja już wam nie przedłużam, no i do kolejnych filmów, narka.